Cześć. Często rozmawiając z ludźmi słyszę, czemu nie jestem szczęśliwy? A ja wam odpowiadam, bo robisz wszystko, co robią ludzie nieszczęśliwi. I to dzień w dzień, na autopilocie. Oni nie żyją, oni działają jak maszyny. Wstają, marudzą, jadą do pracy, porównują się z innymi, scrollują social media i myślą, ten ma lepiej, ten ma lepiej, ja mam gorzej. Czekają, aż coś się zmieni, aż przyjdzie szczęście z nieba. Spoiler, nie przyjdzie. Chcesz to zmienić? To posłuchaj, co chcę Ci powiedzieć. Ludzie szczęśliwi robią rzeczy inaczej i robią je codziennie. To nie magia, to nawyki. A pierwszy z nich to docenianie drobnych rzeczy. Ludzie nieszczęśliwi ignorują wszystko, co dobre. Fokus na to, co nie działa, co nie jest zrobione, co jest niewystarczające. A ludzie szczęśliwi zatrzymają się na chwilę, poczują zapach kawy, zauważą słońce i to nie jest głupie. To jest klucz do resetu systemu. Drugi nawyk. Ruch. Nieszczęśliwi ludzie mówią, nie mam siły. Siedzą, scrollują, narzekają. Szczęśliwi ludzie wiedzą, że 10 minut spaceru robi robotę, że ciało i głowa to jedno. A zatem rusz się, zanim oszalejesz. Trzeci. Wdzięczność. Nieszczęśliwi ludzie skupiają się na tym, czego im brakuje. Jeszcze nie mam awansu. Nie mam tego, co inni. Szczęśliwi codziennie trzy rzeczy, za które są wdzięczni. To nie jest new age'owe, to nie są new age'owe bzdety, to jest psychologia i działa. Czwarte, relacje. Nieszczęśliwi ludzie się izolują. Nie mam czasu, nie chce mi się, wszyscy mnie wkurzają. Szczęśliwi dbają o ludzi, spotykają się, piszą, co u ciebie, dzwonią, bo wiedzą, że bez ludzi jesteś sam, a samotność zżera od środka. Piąte, pomaganie. Nieszczęśliwi pytają, co ja z tego będę miał. Szczęśliwi pytają, jak mogę Ci pomóc? Bo pomaganie podnosi poziom szczęścia bardziej niż wydanie kasy na siebie. I nie chodzi o bohaterstwo, chodzi o gesty. Kolejny punkt. Życie w zgodzie ze sobą. Nieszczęśliwi żyją według cudzych oczekiwań, bo tak trzeba, bo tak się robi, bo wypada. A szczęśliwi robią to, co czują. Wiedzą, kim są, mówią nie, kiedy trzeba i może nie zawsze jest im łatwo, ale przynajmniej są sobą. Kolejny punkt, pasja. Nieszczęśliwi mają tylko pracę. Wolny czas spędzają na scrollowaniu. Szczęśliwi robią coś, co ich kręci. Gotowanie, bieganie, malowanie, pisanie, cokolwiek. Coś, co nie musi się opłacać, ale daje iskrę. Punkt ósmy. Natura. Nieszczęśliwi siedzą pod jaszeniówką 10 godzin dziennie. Szczęśliwi wiedzą, że wyjście na zewnątrz resetuje głowę. Natura to nie luksus, to konieczność. 15 minut dziennie może Ci uratować zdrowie psychiczne.
Kolejny punkt, dziewiąty, myślenie. Nieszczęśliwi szukają problemów. Szczęśliwi szukają rozwiązań. Ci pierwsi pytają, czemu ja? Ci drudzy, co mogę z tym zrobić? I to robi gigantyczną różnicę. I wreszcie punkt dziesiąty, samoakceptacja. Nieszczęśliwi toczą wojnę ze sobą, w głowie. Znowu zawaliłem, znowu nie ogarniam, znowu dałem ciała. Szczęśliwi mówią, ok, popełniłem błąd, uczę się i idę dalej. Nie musisz być idealny, musisz być prawdziwy. Ok, i teraz pytanie, co z tym wszystkim zrobicie? Nie mówię, żebyście zrobili to wszystko od razu. Wybierzcie sobie jedną rzecz. Nie jutro, nie od poniedziałku, dziś, teraz. Bo różnica między życiem szczęśliwym a nieszczęśliwym to nie los, to wybór. Pytanie brzmi, co ty dzisiaj wybierzesz? A ja pozdrawiam Was serdecznie. Andrzej Matuszewski. Do następnego. Aha, pamiętajcie o lajku albo o subie. Pozdrawiam. Hej.